Cześć, witajcie widzowie. Mamy dzisiaj 6 grudnia, godzina 19:30. Napadało śniegu sporo, jak widzicie tutaj drzewo. No, tak ze 3 cm na drzewie oczywiście. Ale tutaj, <laughs> no, widzicie, kupa śniegu pozbierana spod domu. Tam jeszcze mi trochę zostało. Muszę dokończyć, bo ten śnieg, który mam właśnie tu, sceneria bardzo ładna, fajnie wszystko obsypane. O, tutaj macie kota. Tym śniegiem oczywiście obsypuję budę na palmy. Jest obsypana do połowy. Śniegu będę cały czas zbierał, gdy będzie padać. Tu całe podwórko oczywiście wyczyszczone. Będę śnieg zbierał i sukcesywnie obsypywał całą budę z palmami, żeby temperatura tak nie uciekała, żeby była szczelna od spodu, bo u góry jest wszędzie szczelna. Zniczę i tak będzie wyglądać zimowanie. Jak widzicie, wszędzie obsypana. No jeszcze śniegu mi zostało, jeszcze obsypię. W planach mam obsypać nawet ją całą. Całą tą budę obsypać śniegiem. Tak samo jak i szklarnię, bo oczywiście pod folię też wlatuje zimne powietrze. U góry fajny kożuszek na dachu śniegu. Tutaj całą szklarnię obsypać. Drzwi są szczelnie domknięte. Jak widzicie, folia wszędzie dociska idealnie. Nie ma szczelinki nigdzie takiej większej. Zamek jest z takiej skrzynki na amunicję z II wojny światowej, który po prostu dociąga. Zamyka wszystko taka klamra. Jak widzieliście, bądź nie widzieliście, na kanale Szczupu Inaczej pokazywał właśnie taką klamrę. Także tak to wygląda. Ja obsypuję budę dalej i może nagram jutro jakiś filmik. Także tym akcentem kończymy. Cześć, na razie.